Dzień dobry, z tej strony Rafał Glinicki. W tym odcinku Market Review chciałbym przedstawić Wam Adriana Kubowicza, tradera, na co dzień również menadżera traderów w Black Wolf Corporation. Przedstawi on bardzo ciekawą sytuację z kontraktów terminowych na ropę. Adrianie, zapraszam.
Dziękuję, Rafale. Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Adrian Kubowicz. Nim przejdę do wydarzeń, o których mówiłeś, Rafale, chciałbym Państwu zaprezentować wykres dzienny notowań kontraktu terminowego C L, tak abyśmy mieli świadomość tego, jak wyglądają wyższe skale w kontekście wydarzeń, o których za chwilę będę mówił. Zwróćmy uwagę, ropa jest w silnym trendzie spadkowym, a tutaj, w tym miejscu, to jest drugi tydzień marca, rysuje się historyczna luka, ropa po weekendzie otwarła się osiem dolarów niżej. Zaraz na następnej sesji, zwróćmy uwagę, rysuje się świeca na szerokim spreadzie z cieniem z dołu, na największym wolumenie, który do tej pory był widoczny. O czym to świadczy? Ktoś tutaj wyraźnie zaczął kupować. Popyt pojawił się na rynku. Następne wydarzenia. Cena atakuje niższe przedziały cenowe. Zwróćmy uwagę, wolumen maleje. W okolicach dwudziestu dolarów za baryłkę pojawia się zwiększony wolumen, cień z dołu. Znowu świadczy o tym, że ktoś tutaj zaczął kupować, popyt wchodzi na rynek. Kolejny atak na te przedziały cenowe, na okolice dwudziestu dolarów. Zobaczmy, cena spada, wolumen maleje. I tutaj na samym dołku pojawia się świeca z najwęższym spreadem i wyraźnie zwiększonym wolumenem w kontekście tego, co widzieliśmy tutaj w ostatnim spadku. Świadczy to o tym, że ktoś tutaj nadal kupuje ten walor. Jak to się, jak to się ma do pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku? Była to środa. Środa to bardzo ważny dzień tygodnia, jeżeli chodzi o notowania ropy. Zwykle wtedy podawane są dane o zapasach. Te dane oczywiście mają tutaj duży wpływ na cenę tego waloru. W zależności od tego, jak dużo tej ropy podadzą, to wtedy oczywiście mamy często duże i silne ruchy w jedną lub drugą ze stron. Tuż przed podaniem tych danych zobaczmy, jak to wygląda na wykresie czterogodzinowym. Ostatnie zejście, zwróćmy uwagę, w silnym trendzie spadkowym pojawia się downbar na szerokim spreadzie, cienie, cieniu z dołu. Oczywiście jest to selling climax. Odpowiedź od razu rynku jest we wzroście. Tutaj jeszcze jest bardzo dużo podaży, możemy to wywnioskować po cieniu na tej świecy oraz olbrzymim wolumenie, który tutaj się pojawił. Cena atakuje w, tych, w tej akcji tutaj nowe przedziały cenowe, natomiast wolumen maleje. W okolicach dwudziestu dolarów, zobaczmy, to jest dokładnie tutaj dwudziestu dolarów, rysuje nam się stopping wolumen i tuż przed podaniem tych danych ta, ten poziom cenowy jest testowany.
szesnasta trzydzieści. Pojawiają się informacje o zapasach. Do tej pory było milion sześćset baryłek. Zwróćmy uwagę, a podano, że baryłek jest trzynaście przecinek osiem miliona. Interpretując te dane wprost, oznacza to, że ropy jest dużo, dużo więcej. Jeżeli danego waloru w tym kontekście ropy jest więcej, to cena jego powinna spadać. Taka jest interpretacja wprost. To też wiel-, wiele osób, widząc tego typu informacje lub je odczytując po chwili, od razu wnioskuje i chce wziąć pozycje krótkie lub otwiera już te pozycje krótkie, spodziewając się, że cena za chwilę zanurkuje bardzo ostro w dół. Jak to wygląda w niższej skali czasowej, skali intradayowej, pięciominutowej? Zwróćmy uwagę, to jest szesnasta trzydzieści, to jest moment podania danych, a tak świeca pięciominutowa się skończyła. Widzimy tutaj cień z dołu, zamknięcie wysoko, olbrzymi wolumen, sygnał ten nazywa się shakeout. Ktoś wyraźnie na tych danych bardzo dużo kupił. Z jednej strony osoby czytające te informacje zaczęły sprzedawać, natomiast ktoś tutaj zdecydował się, że zacznie kupować, co spowodowało, że ten bar zamknął się wysoko. Co następuje dalej? Zwróćmy uwagę, następny bar pięciominutowy to świeczka zamykająca się nisko na wyraźnie zwiększonym wolumenie do tego, co widzieliśmy tutaj po lewej stronie, to znaczy, że podaż tutaj dociska. I oczywiście dla tych, którzy tutaj te pozycje zawierali krótkie, jest to dobra informacja, czują się spokojnie, bo przecież jest dokładnie tak, jak oni przed chwilą przewidzieli. No i mamy zaraz świecę pięciominutową kolejną i zwróćmy uwagę, co tutaj jest kluczowego. Spread świecy również szeroki, tak jak poprzednie świece, zamknięcie wysoko, zamknięcie w połowie, gdzie widać, że jest cień z dołu i mamy olbrzymi wolumen. Czyli tutaj widać, że ktoś kupował i na tym barze, pomimo informacji, które wskazują, że wartość tego waloru powinna spadać, nadal pojawia się bardzo dużo popytu. No i drugi bar to jest już up bar zamykający się wysoko, potwierdzający, że na tym barze było bardzo dużo zakupów. W tym momencie wiele, wielu traderów, którzy tutaj zawierali pozycje krótkie, odczytując już po chwili informacje, a cena przecież jeszcze nie spadła, więc była okazja, żeby dołączyć się szybko do tego trade'u, do tego trendu, zostaje zamkniętych po przeciwnej stronie rynku. Jak to się skończyło? Otóż to jest moment, w którym te dane były podane, to jest wykres godzinowy. Narysował się klasyczny shakeout. Shakeout na danych, podano negatywne dane dla tego waloru, no i została ta cena sprowadzona w dół, następnie zamknęła się wysoko. Zwróćmy uwagę, że poziom ten został przetestowany i cena odpowiada wzrostem.
Co ma się dalej? Zwróćmy uwagę, drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Um, tutaj mam dla Państwa przygotowany, mm, przygotowany artykuł z New York Timesu, w którym informują, że w czwartek pojawiły się dwa tweety pana Donalda Trumpa, a tweety związane z, z redukcją, z redukcją wydobycia ropy, a ceny Brentu, czyli jed-, jednego z rodzajów ropy, w pierwszych ruchach wzrosły prawie o pięćdziesiąt procent. Więc proszę sobie wyobrazić, jak to silny ruch był w tym kontekście. Jeżeli chodzi o te tweety, żadna ze stron, która była związana z nimi, a zatem Rosja oraz Arabia Saudyjska, publicznie nie potwierdziły, nie potwierdziły tego typu informacji. Tak wyglądają te tweety. A te tweety pojawiły się, pierwszy z nich pojawił się w okolicach godziny szesnastej trzydzieści, gdzie pan Donald Trump napisał, że właśnie rozmawiał ze swoim przyjacielem, księciem korony Arabii Saudyjskiej, który rozmawiał z prezydentem Rosji, panem Putinem, i w tym kontekście spodziewają się cięcia ropy w okolicach nawet dziesięciu milionów, milionów baryłek. Po chwili pojawia się drugi tweet, w którym informacja jest nawet bardziej pozytywna, że może to cięcia mogą być nawet do piętnastu milionów baryłek. Informacja świetna, bardzo dobra dla wszystkich. Tego to zostało podane, um, podane na rynek. Teraz jak to wygląda na wykresie? To jest szesnasta trzydzieści dwa, czyli ta świeca tutaj, zwróćmy uwagę, cena już przed, tego, przed tymi tweetami wyraźnie wzrosła, cena rośnie, wolumen, mal-, wolumen przyrasta, jest to wyraźne bycze zachowanie rynku. Tutaj zostaje podany, mm, podany pierwszy tweet, cena odpowiada wzrostem, zwróćmy uwagę, cena rośnie, widzimy tutaj, ten up bar zamyka się wysoko i pojawia się drugi tweet. To jest czas, w którym, pod-, w którym został podany drugi tweet i zwróćmy uwagę, cena otworzyła się luką, czyli mamy w tym momencie na tej świecy poziom dwadzieścia cztery dwadzieścia dwa i następna świeca otworzyła się sto czterdzieści cztery tiki wyżej. W tego typu momentach, gdy na rynku podawanych jest dużo informacji, gdy pojawia się duża zmienność, na rynku kontraktów terminowych mogą pojawiać się luki nawet tego, tej wielkości. Jeżeli ktoś korzysta z rynku Forex, w tym momencie często pojawia się tak zwane rozszerzanie spreadu. Więc miejmy tego świadomość w momencie, gdy tego typu informacje są na rynku, gdy rynek jest emocjonalny, a nie techniczny, to tego typu wydarzenia mogą mieć miejsce. Jak to wygląda w kontekście V S A? To jest moment, w którym ten drugi tweet, drugi tweet pojawia się w przestrzeni internetowej. Zwróćmy uwagę, jak wygląda ta świeca. Otóż informacja, która ma spo-, powinna spowodować, że jeszcze będziemy mieli kolejne wzrosty przed nami, natomiast zobaczmy, rysuje się up bar w początkowej fazie. W początkowej fazie musiał on być wysoko, ponieważ ten, ten cień tutaj wskazuje, że to jest maksymalny punkt, w którym była cena, ale ostatecznie świeca zamknęła się nisko. Narysował się upthrust. I teraz ktoś na tych danych tutaj, jedna strona kupowała, widząc te dane, natomiast druga ze stron sprzedawała, powodując zamknięcie tej ceny bardzo nisko. I teraz po tych pozytywnych danych, których tutaj spodziewalibyśmy się dalszych wzrostów, zwróćmy uwagę, co pokazuje nam wolumen i co pokazuje nam przebieg ceny. Tuż po narysowaniu się tego upthrusta rysuje się down bar zamknięty nisko, który tylko potwierdza nam, że na tym barze było bardzo dużo podaży. Następnie mamy retest tego przedziału, cena rośnie, wolumen maleje. Pojawiają się sygnały zbierające popyt, w tym kontekście jest to two bar reversal i od tego momentu, tego dnia nie było już drożej, tylko cena spadała w dół. Tak wygląda, moi drodzy, ten dzień. Jaki wniosek, jaki wniosek, jeżeli chodzi o te dwa wydarzenia um, makroekonomiczne, które miały miejsce na wykresie ropy? Jeżeli, traderze, korzystasz, jeżeli jednym z elementów Twojego procesu decyzyjnego są, jest interpretacja danych makroekonomicznych, danych geopolitycznych, to warto również zwrócić uwagę na to, jak w skalach intraday wygląda przebieg ceny oraz przebieg wolumenu, ponieważ te informacje dają nam prawdziwy obraz tego, kto w danej chwili na danym rynku wygrywa i która, czy w tym momencie nie ustawiamy się przeciwko profesjonalnej stronie rynku. A bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Chciałbym w tym miejscu zaprosić Was wszystkich na naszą stronę w w w kropka v s a trader kropka e u, gdzie Rafał przygotował dla wszystkich darmowe, bazowe szkolenie V S A, w którym wyjaśnia między innymi pojęcia, których dzisiaj używałem podczas tej prezentacji. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia wkrótce.